Only one of us is getting out of here. Make your peace. That had to be done. Let's do this. Come on! You had it coming, asshole. Make your peace. Look at you. You're a bad joke.
Let's do this! Come on! We gonna do this or not? You got some bad luck coming your way. If this is how you want it, fine. You had your chance to walk away. I got a hard on for this guy.
They were getting careless, revealing their positions.
This guy's about to have a whole bunch of bullets headed at him.
I'm done playing games! We finish this here! Look at you! You're a bad joke!
No nie wiem, czy mnie słychać, pewnie chujowo, ale no kurde, no chyba zacznę nagrywać fabułę najpierw, a potem multi jakoś z graczami, bo no takie granie na trzy konta nie ma sensu, nie? No. A, zdjęcie zrobiłem, dobra, jebać. Eee, dzisiaj bez energy drinków jestem, także będę zmęczony w chuj. Coś tam będę pierdolił od rzeczy. <laughs> Oczywiście zapraszam do gry Max Payne trzy na P C ta, bo na, tak jak mówiłem, albo nie mówiłem, nie wiem. Eee, na Xboxa, na, no, na Playa, na Xboxa są serwery wyłączone. Kurwiany, skurwiały jebany Rockstar, co go tak lubiałem, bardziej niż teraz. Usunę, wyjebali serwery, nie wiem, czy to Take-Two zażądał, nie wiem, nie wiem, nie interesuje mnie to. Po prostu wyłączyli serwery, no i jest do dupy, nie? Chuj do dupy, nie? Tylko na P C-cie, a mi się na P C-cie nie chce grać, bo na moim komputerze nie chce mi się instalować specjalnie Windows dziesięć dla jednej gry, nie? Na razie mam Windows siedem i na razie się tego trzymam, bo jest najszybszy moim zdaniem. A kiedyś też w przyszłości Windows dziesięć zainstaluję. Właśnie. Nie wiem, czy mnie w ogóle słyszycie, to grę przyciszę.
Niech będzie na jedenaście. Muzyka i to. I powinniście już mnie słychać. Ci, co oglądają oczywiście do końca, czy tamten. Są tacy, co lubią oglądać, po prostu nie grać. Ja ca-, lubię cały czas lubię grać, nie oglądać, także już mam w dupie oglądanie. <laughs> Nie znam polityki YouTube'a, czy mnie zbanują za przekleństwa, czy coś. Wyjebane mam na niego. W tym sensie, że na te zabezpieczenia, czy jakieś te, te, te wiecie, prawa. Prawa autorskie tu nie ma żadnych, chyba że fabułę będę grał, to zobaczymy, jak to YouTube, YouTube potraktuje, jak już będę w przyszłości nagrywał. Najpierw bez komentarza, a potem z komentarzem, nie? Chyba że faktycznie ktoś będzie to oglądał. Moje głupoty, moje gry, to, to ten, to mogę od razu z komentarzem najpierw nagrywać, a potem bez komentarza, bo chcę sobie podwójnie. Ja lubię tego Max Payne'a, G T A, Red Dead, to będę nagrywał to wszystko. Najpierw z Rockstara, a potem wszystkie gry jakie są, co lubię, nie? Nie nagrywam tych gier, nie nag-, po prostu wiecie, to ja to dla siebie robię. Nie gry, a wracając, nie nagrywam gier dla ludzi. Ja to robię dla siebie. Także jak ktoś by, ja bym był jakiś troszkę bardziej, więcej widzów miałbym, tam z dwa czy trzech. <laughs> No, to, to po prostu, kuźwa, zapomniałem co
Now do you get the message?
Skleroza, nie, dzisiaj mam taką sklerozę. W ogóle bez energy drinka to jestem nikim, że tak powiem, nie? Ja ja sobie robię, ale no wiecie, no po prostu energii, energii, energii nie ma. Życiowa jest, nie? Jak chuj, ale energii, wiecie, jakiej energii nie ma, nie? Dobra. Kurwa mać. No i rozłączyłem Senata. Jebany kurwa internet, chwila. A, szlak by to trafił. Nie wiem, jak to będzie z nagrywaniem, ale... No i wyjebało mnie, dobra. No nie wierzę. Dobra, to teraz mój najlepszy tryb. Ostatni wygrywa, czyli tryb Painkiller. To zagramy sobie i wyłączam ten filmik, bo mi się nudzi. No i będę grał fabułę, bo już mi się tak nudzi, a dzisiaj jest tak gorąco. Chłodzę się, chłodzi się w domu człowiek, nie? Już dzisiaj na dworze byłem, to powiem wam wystarczająco jest. Wystarczy, że tak powiem. O! To jest fajna mapa. Gdzie jest ten fajny Max Payne? Dobra, zaraz wracam, idę do innych kompów dołączyć, nie? Albo... No, o, kurwa, idę, zaraz. Nie, w sumie nie, bo to jest inny tryb. Dobra, to Z W. Jeszcze idę na dół.
Jestem już. Mówię, ludzie mówią, że gry nie uspokajają, a właśnie uspokajam. Dzisiaj byłem taki wkurwiony na coś. Nie będę mówił na co. A zacząłem sobie grać na trzy kompy i kurwa już, już stres. Znaczy nie stres, ja się już nie stresuję, że tak powiem. Po prostu wkurw zszedł, nie? Te nerwy. No, także tym bardziej mnie ta gra Max Payne rozluźnia. Lubię w to grać, jak G T A. Da, teraz więcej Max Payne'a gram teraz niż, niż w G T A, nie? Ja jestem fanem G T A bardziej. Nie no, w sumie nie. W sumie na równi. W sumie na równi te trzy gry. G T A, Red Dead dwa i G T A pięć i cztery, nie? A bardziej czwórkę lubię. Ta brutalna gra też i taka życiowa. No nie wiem, czy życiowa, ale... Znaczy w sumie ta, życiowa. A nie wiem, jak ktoś to ogląda, to zostawiam to was w komentarzu, jak chcecie sobie pisać. No. Oczywiście wiadomo, nikt tu nie gra tego trybu. Tak samo ten niebiański deathmatch, to co przed chwilą grałem. To ja mówię, ludzie grają tylko na duży deathmatch drużynowy i na deathmatch drużynowy, ale nie chcę grać <clears throat> tam, bo chcę sobie level najpierw nabić. Bo po, to jest tak, w tym Max Payne to jest właśnie, nie ma tego, tego systemu takiego wyrównawczego, że tak powiem, już mówię. Że na przykład jak grasz na pięćdziesiąty level, to on zawsze, nawet jest, jak jest gorszy gracz, nie? Na życie, życiowy, nie? Boże, życiowy, że dojebał. Na żywo, że, jest, że słabo gra, nie? Na przykład skilla ma słabego, o. To i tak będzie cię zabijał, bo ma te najlepsze stroje, wszystkie paczki. To jest właśnie, Rockstar nie przemyślał nad tym i dlatego może mniej osób tu gra niż G T A, wiadomo, i Red Deada, nie? Bo to w tamte gry to ogólnie zajebiście grają dużo, nie? Osób do tej pory. O, co ja miałem powiedzieć?
You had it coming, asshole!
O, awans uzbrojenia, zajebiście. No, no właśnie, jak jeszcze ktoś ma ulepszoną pięćdziesiąt levele, jak mają na maksa ulepszone, kurwa, wszystko, to, to się nie dziwić, że pierwszy level będzie zaraz zginął, nie? Jak, no, dlatego nie gram tam, bo same pięćdziesiąt, sam, cały czas ci sami ludzie grają, nie? Mnie to wkurwia, no każdego go, każdego by to wkurwiało, nie? Wiadomo. Wszystko jest dla ludzi, a bez przesady, no jak chcesz, też lubię ginąć czasem, bo ten ragdoll jest fajny, nie? Padanie realistyczne. Ale bez przesady, jak giniesz co minutę, znaczy, no Boże, nawet mniej, co, co dwadzieścia sekund, pięć, to, to, to jest bez sensu granie, nie? Nawet nikogo nie zabijesz, chyba że uda ci się kogoś zabić raz na cały dziesięciominutowy mecz, nie? To wiecie, to, to, to bez sensu jest.
E, gdzie, lol. <laughs> Dobre. Tak śmiesznie tą nogą bierze, nie? Nawet nie, nie skapuję się. A ciekawe jak będzie w rękę. No, regeneruje się życie jak zawsze na multi. Chyba że masz pełny ekwipunek, to się nie regeneruje, nie? Znaczy ciężar masz. Za ciężkie, nie? Fajne, no to wszystko pokażę wam później, jak będziecie chcieli na przyszłości o multi, nie? To będę bo będę, doda- będę to sortował, bo teraz to tak na odpieprz daję te filmiki, a będę sortował, że na przykład Max Payne multiplayer do multiplayerów, single player do single playerów, no i inne gry do innych, do, do tych samych gier, nie? Na przykład jak Max Payne nagrywam, to wszystko klikacie Max Payne, wszystko jest o Max Payne, klikacie G T A, wszystko jest o G T A, nie? Zapomniałem o tym w ogóle, nie? Dlatego no, no odpierdziel na razie te wszystkie trzy, czy tam ile filmików dodałem, nie? Bez sortowania żadnego. No i tyle, no. Już się nagadałem. Czas nagranie. To jeszcze siedem minut ten wyłączam i nagrywanie jeszcze będę grał teraz fabułę. Będę go dokończał, także jak kogoś to interesuje, to będę nagrywał od początku jeszcze jutro, od jutra zacznę czy pojutrze cała, całą grę, nie? Nie wiem jak to nagrywać, czy po godzinie, po pół, półtorej godzinie, po dwie, na, czy całą grę, nie? Bo jak chcecie, to mogę całą grę nagrać, na razie póki co nie pracuję, to mam wolnego czasu. Jedynie co pracuję to na Allegro, nie? Czy to takie praca, nie praca, nie? Zarabianie po prostu na sprzedaży Game Passu i tych pierdół, nie? Ale to tam mniejsza, no. Eee, to do grosze są z tego, nie? Chociaż w miarę dobre, ale grosze, nie? Z tego się nie wyżyje, nie? Nie, nie mam zamiaru być Allegrowiczem takim, wiecie, jak to się, te super sprzedawcy i coś, to wali mnie to po prostu. Nie mam czasu na to pierdzieli. Jak najwięcej w gry trzeba grać, a nie wychodzić na dwór, a nie jakieś przy kompie siedzieć i sprzedawać ludziom. Wiadomo, fajnie się to czasem sprzedaje, czasem korci, nie? Żeby jak najwięcej sprzedać i ludzie, żeby klienci byli zadowoleni, ale no bez przesady, nie? Ileż to można. Trzeba też coś swojego zrobić w życiu, nie? Nie tylko sprzedawanie i robienie ludziom dobrze, nie? Znaczy, no wiadomo, kobietom sobie porobię dobrze, nie wiadomo, ja. <laughs> Ale kuźwa, no wszyscy... O co mi chodzi, no? Że, że kuźwa, no... Też żeby, żebym ja z tego miał fana, nie tylko, że ludzie ci na przykład kupują na Allegro, albo na przykład jak wy teraz oglądacie, to wy, wy żebyście też mieli z tego fana, ale przy, no, przy okazji też ja, dlatego też tak mówię, tłumaczę, bawię się tutaj teraz. Wyłączam ten filmik, wrzucę na YouTube i jak wrzucę, będzie się wrzucał na YouTube, to będę sobie grał fabułę i nagrywał przy okazji drugi, nie? No, fabularny, nie? Bez komentarza. Bo wiem, że dużo jest filmików z komentarzem, kuźwa, Polacy, ci, ci youtuberzy jebani, nie no nie jebani, no niektórych oglądam, nie to. I ci youtuberzy to nagrywają z głosem i to wkurwia. Ja chcę całą grę, na przykład jak chcę obejrzeć se, jak kiedyś Max Payne'a miałem ochotę oglądać na YouTube, to zawsze kuźwa z głosem jest, nie? Zawsze ktoś pepla, kurwa, bez sensu.
No nie, no nie bez sensu, ale pepla i fabułę chcę wiedzieć, a na przykład przy filmikach też peplają, nie? Dlatego ja sobie tak postanowiłem nagrać całą fabułę Max Payne'a na początku, potem inne gry, ale całą fabułę najpierw bez komentarza, nie? Nic, żadnego mikrofonu nie będę, wyłączę go całkiem, mikrofon, nie? Oczywiście, bo na Windows dziesięć to jest łatwo.